Ja bym powiedział, że wszystkie kiełbasy mi napakowała.
Zabierzesz pewnie.
I dwie bułki.
Ja, po, ja chyba pójdę i będę miał dwa bułki dzisiaj.
<laughs>
Ale jak tak serio, jakbyś poszedł do spożywczaka takiego zwykłego i powiedział dwa bułki,
Dwa bułki.
Dwa bułki.
<laughs> kiełbasa
Kiełbasa, jogurt,
Kiełbasa.
babka kakaowa,
Babka kakaowa.
i słodycze za darmo.
Ciastka jedne za darmo.
cukierki, cukierki półksiężyce,
Półksiężyce.
cukierki miętusy.
Mentusy.
Miętusy.
Boże.
Dwa jabłka, pomidor.
Dwa jabłka.
Ale to ja nie idę z tobą, to nie?
Dwa pomidory.
Dlaczego?
Bo będę się mocno wstydził za ciebie, że mam takiego niedorozumianego kolegę.
Ha, dwa bułki, ty byś to, byśmy tak poszli, nie? Ty byś trzymał tą torebkę taką rozłożoną i ja ci pokażę dwa bułki, dwa bułki i bym ci pakował wszystko do torebki.
A ja bym wtedy robił pip, pip.
I wychodzimy.
Jak na kasie. Płacą.
Bronek, za ile podjedziesz?
Gdzie?
Jutro.
No po, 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 po pole.
A właśnie, zapomniałem.
No bo dziewięćdziesiąt pięć procent mam.
Tak?
Boże mordo, tak szybko zdążyłeś zapomnieć o tym.
Nie no, myślałem, że będzie koniec odcinka, że nie muszę podjeżdżać.
Jak mam na imię?
<laughs> Jak mam na imię? Nie wierzę.
<laughs> Tak się martwi.
Direm.
Kurwa, nie skrzyni biegów.
Na przykład. Zakleszczenie go.
<laughs> Chyba dziki kur. Z tym śrubokrętem płaskim.
Ja często, często zakleszczałem tą sześćdziesiątkę.
Śrubokręt płaski raz, buł, dwie bułki.
Dwa bułki.
I kiełbasę do tego też.
Kiełbasa.
Kiełbasę.
Kiełbasa.
Ciastka darmowe raz.
Ciastka jedne za darmo.
Ale no tak się cimnica zrobiła i tak sypał śnieg, że przekupiliśmy.
Tak szybko zbieram.
O, <laughs> ja.
O, jak jedzie z tematem.
Jak idziesz, ty.
Ale poszedł. Ej, cud, że się nie zbugowała właśnie o tym mówiłem, co nie?
Odrzuciła jak młode wcale.
Bo szczerze, zebrał naprawdę dużo belek, bo mi się przy trzeciej czy czwartej już bugowała, co nie?
Mordo, ja mam...
To na spokojnie, to trzeba znaleźć bałwana. Ulepimy dziś bałwana.
Jak...
Ale trochę chyba za mały ten siewnik jest do tego siewnika.
<laughs>
Siewnik do siewnika? <laughs> Myślę, że ten siewnik do siewnika tak, tak ci się... Ten się zesika.
Kurwa, zamiast gada, nie? Ja...
Ten się zesika zaraz. Mm, jest tylko zachwaszczenie.
Viva la nocy Vivaldiego.
Jest tylko zachwaszczenie, więc ja od razu e, wjeżdżam tutaj z nawozem mm, po gruberowanku i potem siewy.
Śpiewa w naszych oczach. Powiedz mi życie coś miłego. Daj odpocząć. Życie, życie jest nowelą. <laughs> Raz to jasno, raz złego.
Mordo. Dobrze, że nie zaśpiewałeś jak miło wczoraj było w szansie na sukces.
Się ocali, ale nie masz do kogo. Tyrym, tym, tyrym, tym.
To ja mam.
Babci.
Ty, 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 ty.
<laughs> Mamy do intra, ej, mamy intro nowe.
To robi życie coś miłego.
Boże, co chłopowi się odpaliło.
Ale kurde, bo nie wiem, czemu Adam coś powiedział, jakieś słowo, które